Cześć, z tej strony Kamil z ekipy Sprawne Chłopy, a dzisiaj pokażę Ci trening na ketlach dla początkujących. Pamiętaj, żeby przed treningiem zrobić odpowiednią rozgrzewkę, a jeżeli nie wiesz jak, to odsyłam Cię do innego filmu, który jest porannym dwudziestominutowym rozruchem, który możesz oczywiście wykonać, aby się odpowiednio rozgrzać. Link do tego filmu zamieścimy gdzieś w opisie. Trening będzie składał się łącznie z trzech rund, a każda runda będzie miała w sobie pięć ćwiczeń. Każde ćwiczenie wykonujemy w ilości dziesięciu powtórzeń, a następnie przechodzimy do kolejnego. Przerwa między rundami będzie trwała około trzydziestu sekund. Między ćwiczeniami nie robimy przerwy, chyba że musimy. Zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie to goblet squat, czyli przysiad z ketlem trzymanym przed sobą. Chwytamy kettle w ten sposób, trzymamy go na wysokości klatki piersiowej, staramy się łokcie mieć wąsko i wykonujemy dziesięć powtórzeń w pierwszej rundzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Po dziesięciu powtórzeniach przechodzimy do następnego ćwiczenia. Drugie ćwiczenie to martwy ciąg z ketlem. Jest bardzo podobny do standardowego martwego ciągu, ale odrobinę łatwiejszy. Zaczynamy od pozycji, gdzie stawiamy odważnik na wysokości linii palców. Opuszczamy całe ciało, zaczynając od zgięcia w biodrach. Lekko uginamy kolana. Na prostych plecach łapiemy odważnik oburącz i z tej pozycji inicjujemy cały ruch. Oddychamy w ten sposób, że gdy podnosimy całe ciało, robimy mocny wydech, a opuszczając się robimy wdech. W ten sposób robimy dziesięć powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Gdy zrobimy dziesięć, przechodzimy do następnego ćwiczenia. A jeżeli to ćwiczenie jest dla Ciebie trudne, zaraz pokażę Ci łatwiejszą wersję, w której o wiele łatwiej możesz nauczyć się kontrolować ruch w biodrach. Dobra. Tutaj technika jest bardzo podobna. Również zaczynasz z ketlem na wysokości palców. Natomiast w tej pozycji guma będzie inicjowała cały ruch, pomagając Ci zacząć go od ugięcia w stawie biodrowym. Wygląda to właściwie tak samo. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć.
Super. Jak zrobione, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Trzecie ćwiczenie to swing z kettlem. Jest to troszeczkę inne ćwiczenie niż pozostałe, ponieważ jest bardziej dynamiczne. Zaczynamy w pozycji podobnej jak do martwego ciągu. Kettle jest troszeczkę przed nami, zaraz zobaczysz dlaczego. I teraz tak, pozycja jest taka, że nogi mamy na szerokość bioder. Gdy będziemy pracować kettlem, będziemy podnosić go na wysokość klatki piersiowej, natomiast nie będziemy do tego w ogóle używać ramion, mięśni barków czy właściwie żadnych mięśni e, z góry. Głównym inicjatorem tego ćwiczenia będą mięśnie bioder, pośladków i dynamiczny ruch biodra, który zaraz Ci pokażę. Zaczynamy łapiąc kettle przed sobą. Z tej pozycji lekko unosimy całe ciało, kettle zawędruje między moje nogi i z tamtej pozycji będę chciał maksymalnie szybko wyprostować biodra, wypychając odważnik na wysokość klatki piersiowej. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Jak widzisz, robię wydech przy wypchnięciu bioder. Pomaga mi to w całym ruchu i w dynamice tego ćwiczenia. Od frontu będzie to wyglądało w ten sposób. No. Gdy już mamy podstawy opanowane, możemy przejść do właściwej rundy. Wykonujemy dziesięć powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jak to mamy zrobione, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Czwarte ćwiczenie to wiosłowanie kettlem. Pozycja startowa jest podobna jak w pozostałych. Kettle również jest na wysokości palców. Pochylamy się, utrzymując względnie proste plecy, uginamy lekko kolana. Odważnik jest na wysokości linii palców. Jedną dłonią łapiemy za odważnik na dole, druga ręka jest wolno, nie opieramy jej o kolana. Pamiętamy o tym, żeby brzuch był napięty i z tej pozycji, przyciągając łokieć do biodra, właściwie jak najbardziej za siebie ciągnąc kettle, staramy się napiąć mięśnie najszersze grzbietu. Wygląda to w ten sposób. Staraj się nie obracać całym tułowiem, tylko pracować łopatką oraz ramieniem. Od przodu wygląda to w ten sposób. Jak już mamy podstawy, przechodzimy do właściwego ćwiczenia i wykonujemy dziesięć powtórzeń. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć na jedną stronę, na drugą robimy to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Jak mamy to zrobione, przechodzimy do kolejnego. Piąte ćwiczenie z całego zestawu to wyciskanie kettla nad głowę. Zaczynamy z kettlem na barku w ten sposób i z tej pozycji starając się utrzymać cały czas napięty brzuch i napięte pośladki, co jest bardzo ważne, wyciskamy kettel nad głowę, starając się również utrzymać go w miarę równo z linią stawu barkowego. W ten sposób. To jest pozycja końcowa. Kończymy ruch, opuszczając go na wysokość barku. Powtarzamy całe ćwiczenie dziesięciokrotnie. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ważny tip to przy wyciskaniu staraj się, aby nadgarstek był wyprostowany, a nie zgięty w ten sposób. Czyli staramy się cały czas opierać ketel na przedramieniu. Jeżeli mamy zrobioną jedną stronę, robimy również i drugą, czyli prosty nadgarstek. Zaczynamy z tej pozycji, napięty brzuch, napięty pośladek. Jedziemy dziesięć powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Po zrobieniu jednej i drugiej strony mamy zakończony obwód wszystkich pięciu ćwiczeń. Robimy trzydzieści sekund przerwy i zaczynamy cały obwód od nowa. Mamy zrobioną całą jedną rundę. Docelowo robimy trzy, ale pamiętaj, że ten trening możesz wyskalować zarówno do góry, jak i do dołu, dobierając go do swoich indywidualnych możliwości. Pamiętaj również, że możesz go skalować ilością powtórzeń oraz wagą odważnika. Trening z ketlami jest bardzo uniwersalny. Możesz go wykonywać na początku swojej podróży z ćwiczeniami, jak i również jako uzupełnienie Twojego treningu bazowego. Dziękuję Wam za dzisiaj i widzimy się w kolejnym filmie.